Hello, I'm Fluttershy, and this is my hot minute.
Witajcie, nazywam się Fluttershy, a to moja gorąca minuta. Jeże są świetne do rozczesywania i znam jeszcze trzy drozdy, które wytwarzają idealną bryzę podczas lotu.
Hedgehogs are great at brushing. Oh, and I know three robins that perform a perfect aerial braid. Ah! I'm sorry, that question startled me.
Przepraszam, to pytanie mnie zaskoczyło.
Angel Bunny has always brought good things my way.
Króliczek Angel zawsze przynosi mi szczęście.
He says it's all in the paw.
Mówi, że sekret tkwi w łapie.
Yes, right now.
Tak, teraz.
Animals are individuals.
Zwierzęta są jak osoby, nie lubię traktować ich jak zwierzaki.
I don't like to treat them as pets.
Rainbow Dash mówi, że wspaniale dopinguje.
Rainbow Dash says I'm great at cheering. Yay. Oh, I just love the color of a baby chicken's spring.
Po prostu uwielbiam kolor kurczaczków wiosną.
Maybe Pinkie Pie?
Może Pinkie Pie?
Oh, no, wait, Rainbow Dash.
O nie, Rainbow Dash. I Twilight też.
Oh, and Twilight, too. Rarity?
Rarity? Applejack?
Applejack? Oh, I can't decide.
O nie, nie mogę zdecydować.
Angel?
Angel?
A big hug from Harry the Bear.
Wielki uścisk od Harry'ego Niedźwiedzia.
My butterfly grove is definitely a first stop.
Moja aleja motyli to zdecydowany faworyt. Jest taka relaksująca, gdy stoję bezpiecznie na ziemi.
It's just so relaxing when I'm back safely on the ground. Spending quality time with my little critter friends and my pony friends, too.
Miłe spędzanie czasu z moimi zwierzęcymi przyjaciółmi i tymi kucykowymi też.
Rarity, of course.
Oczywiście Rarity.
She'd be very hurt if she wasn't.
Uraziłaby się, gdyby nią nie była.
An animal shelter on a tropical island with all my pony friends.
Schronisko dla zwierząt na tropikalnej wyspie z moimi przyjaciółkami. Tłumaczenie ze słuchu Mystheria22. Czytał misiek200m.